Siema, siema, witam wszystkich serdecznie. Poniedziałek, więc standardowo lecimy z aktualizacją rynkową. Dobra, jeżeli chodzi o Bitcoina, no to nuda. Tak jak wspominałem ostatnio, mieliśmy tutaj z interwału dwugodzinowego ten liquidity grab, czyli ten zestaw. No i można powiedzieć, że on został tutaj zebrany, więc ja spodziewam się ruchu do góry. Dzisiaj rano wrzucałem małą aktualizację, więc spodziewałbym się jakiegoś takiego ruchu mniej więcej, tak? Czyli podbicia do góry, zebrania może jeszcze szczytu i następnie ruchu w dół do EMA 50 z D1. Dlaczego z D1? Ano dlatego, że H4 nas już mocno trzyma. I teraz zobaczcie, mieliśmy pierwsze dotknięcie, wyłączę magnes. Drugie dotknięcie, więc teoretycznie powinniśmy wybić szczyt w momencie, w którym dotykamy supportu. Natomiast jeżeli nie nadbijemy tego szczytu, no to jest szansa, że będziemy mieli reclaim od dołu, czyli będziemy mieli zejście, przebicie i wtedy ruch do dołu. Zobaczmy teraz, gdzie jest EMA 50 na D1. No ona tu wjeżdża do tej strefy z okolic 112 tysięcy. Bardzo, bardzo mocno. Nie chciałbym, żebyśmy zamknęli się poniżej. Ale to zrobię na jakimś czystym czarcie. O, ten jest czysty. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, z interwału tygodniowego, albo nawet trzydniowego, żeby to było bardziej widoczne, to sobie mogę pousuwać. Z interwału trzydniowego mielibyśmy wtedy sytuację, w której mamy akumulację. Jeżeli zeszlibyśmy z powrotem poniżej na wykresie tygodniowym, poniżej tych powiedzmy, nie wiem, 110 tysięcy, ten zakres by był zakresem manipulacyjnym i tutaj rozpoczęłaby się dystrybucja, czyli ruch właściwy. Wtedy model AMD i byśmy mieli, można powiedzieć, po cyklu, jeżeli chodzi o Bitcoina. Na ten moment no, nie widzę tego, jeżeli wybijemy trwale, powiedzmy okolice tych 120, to nawet jest szansa na 130, 140 tysięcy, tak? Ja tutaj mam sobie swoje targety zapisane stare, czyli dla mnie można powiedzieć, że takie momentem kluczowym, z którym będę się bardzo mocno zastanawiał nad wyjściem z rynku całkowicie, to jest 130-133 tysięcy. To wcześniej miałem obliczone jako pik i tego się będę dalej trzymał. Dobra, jeżeli chodzi o Ethereum, Ethereum bardzo, bardzo mocno wygląda. Możemy mieć jakąś teraz cofkę, natomiast wygląda bardzo, bardzo fajnie i skupiłbym się na interwale tygodniowym na tym tutaj range'u. Mianowicie cały ten zakres, który mamy tutaj, czyli to jest od tego punktu, od można powiedzieć 4000 do 2100, mamy zakresem akumulacyjnym, ok? Można powiedzieć, że tutaj mieliśmy manipulację, czyli wyjście z zakresu, natomiast zobaczcie, powrót, respektowanie range'u i ruch właściwy do góry. Więc teraz mamy dwie możliwości, albo Ether będzie bardzo, bardzo mocno bił i atakował okolice 6 czy tam 7 tysięcy, albo zobaczymy coś takiego, że będzie wybicie, będzie manipulacja powyżej 4000, czyli powiedzmy 4, 4600 i powrót do strefy akumulacyjnej, więc bardzo, bardzo istotne, żeby to obserwować, co tutaj się na tym Ethereum stanie. Na małych osiach, na H1 Jest tutaj impuls wzrostowy, czyli mamy liquidity grab z H1, to jest ta świeczka czerwona, więc teoretycznie 1 do 2 powinniśmy zaliczyć do góry. Dzisiaj jest poniedziałek, więc ja w poniedziałki rynku nie rozgrywam, natomiast taki setup jest, 1 do 2 pokazuje nam w okolicach 3954, czyli można powiedzieć, że górę tego range'u. Dobra, zobaczmy jeszcze sobie teraz na wykresie dniowym, czy jest dywergencja. Nie, jest zdrowy ruch, nie ma ruchu dywergencyjnego. Na tygodniówce też to będzie zdrowy ruch, ok? Też to będzie zdrowy ruch, nie ma dywergencji. Jeżeli pójdziemy powyżej, to nie będzie dywergencji tygodniowej, więc ETH rośnie bardzo, bardzo zdrowo. No i strefa, która mnie interesuje, to jest ta z H1. Natomiast tak jak mówiłem, z wyższego timeframe'u, czyli z H12, no to jest ta strefa wolumenowa, czyli okolice 3400, 3200, to jest miejsce do zbierania L. Chyba się nie pojawił żaden inny wolumen, więc to jeszcze sprawdzę. H12. Nie, to jest nasza świeczka wolumenowa, więc trzymam się rozegrania, można powiedzieć, tego planu. Więc może być jakaś cofka, natomiast myślę, że będziemy atakować okolice 4000. Dobra, co do dominacji. Dominacja, tutaj gdzieś to mam, ok. Dominacja, ostatnio rozmawialiśmy gdzieś na tutaj, tak, na tym supporcie i mówiłem, że może być jakieś małe odreagowanie, następnie zejście w dół i naszym triggerem była EMA 200 na D1, czyli zejście, może jakiś retest i ruch w dół. Natomiast tego nie było i bardzo mocno lecimy w dół, więc dla mnie teraz punktem jest tygodniówka. Oparcie, wiadomo, trzeba zejść na wyższy TF, tygodniówka w tym momencie jest łamana, ok? Tygodniówka jest łamana, więc naszym celem będzie 200 z tygodniówki, więc wygląda to dalej, jeżeli chodzi o alty, wzrostowo. I podobnie będzie zaraz pewnie wyglądało na Ethereum do Bitcoina. ETH do BTC, zobaczcie, podobnie, czyli przebicie, support, support ceny tygodniówki mamy na tym poziomie. Zejdźmy sobie na małe TF, zobaczmy, czy możemy sobie coś tutaj złapać na małym TF-ie. H12, strefa wolumenowa, czyli powyżej, mniej więcej tak jak na Ethereum, to jest ten zakres, o tutaj, więc też może będzie jakaś mała konsola, natomiast Ethereum wygląda bardzo, bardzo fajnie i wzrostowo, więc tutaj mamy chyba wszystko. Tutaj też total jest niebezpiecznie blisko wybicia swojego ATH, tego, można powiedzieć, z tego cyklu, tak, bo ten jest z 2021, więc po wybiciu ATH możemy mieć jakieś małe odreagowanie i cofkę, natomiast myślę, że to nie będzie miało teraz miejsca, tylko raczej bliżej końcówki tygodnia. Więc to mamy chyba wszystko. Tak. I teraz jeżeli chodzi o alty, rzeczy, które mnie interesują, Desync. Tu niestety, albo stety, nuda, dalej zakres akumulacji, nic się nie dzieje. Rio bardzo, bardzo fajnie, ja Rio skeszowałem troszkę, natomiast Rio, zobaczcie, zakres konsolidacyjny, to sobie usunę, nie mieliśmy tego ruchu właściwego w dół, więc ja nie dobieram do pozycji. Natomiast bardzo fajny zakres konsolidacji pod MOM, czyli pod oporem. Jeżeli tutaj wyrwiemy się powyżej tego zakresu oporu, no to może być reclaim i ruch do góry, więc Rio bardzo, bardzo fajnie.
Prai, bardzo fajny wzrost, już odnotowany od wejścia, które podawałem na grupie. Mam 121%, więc bardzo, bardzo fajnie. Link TP2 i tutaj został mi ostatni TP3 i raczej nic nie będę tutaj z tą pozycją na linku robił. Zobaczę tylko, czy pojawił się jakiś sensowny wolumen. Link H4 tutaj, a H12 też świeca wolumenowa zamknięta na dół, więc nie interesuje mnie. SUI niestety troszkę mi brakło do wejścia, miałem to chyba na innym wykresie, więc zaraz to przejdę do tego wykresu. AVM, zarąbisty ruch, akumulacja i próba wybicia górą. Jeżeli będziemy mieli wybicie, to myślę, że będziemy akumulować, atakować, przepraszam, okolice 50 centów, więc od pierwszego wejścia mojego będzie X5, natomiast od dokładki X2. Fartcoin, bardzo fajny ruch, 1,52 złapane i teraz celuję w 1,95, więc na ten moment tutaj też bez zmian. Fajny paraboliczny ruch zaczyna się tworzyć. Myślę, że okolice 2 dolarów to będzie kaszowanie i jeżeli uda mi się Fartcoina złapać w okolicy 1,50, 1,40 na korekcie, pamiętajcie, taka korekta na pewno przyjdzie 20-25%, żeby przywitać tak zwaną ulicę, więc zobaczymy. Natomiast no to by było okolice 1,52, bardzo fajny ruch. Waves, ja tą pozycję oddałem, w zysku nie interesuje mnie to już. Banana, bardzo fajny wzrost i tutaj pozycję cashowałem dzisiaj 20%, ustawiłem sobie z powrotem siatkę, natomiast 25% już złapane. I jeżeli chodzi o banana, mój target docelowy to jest 43 dolary. BGB, tutaj trochę nudy, ale tak jak mówiłem, skupowałem to też pod Launchpadę, Launchpoole fajnie płacą, więc czekamy. Neiro, chyba już mi się nie uda tego złapać, zobaczymy. Tu miałem chyba z H12 strefę wolumenową, tak. I ten wolumen jest, no jest jaki jest, więc cała ta strefa dla mnie będzie dalej ok. Jeżeli mielibyśmy cofkę 25%, to akurat po ten order, który zostawiłem. Taobot, kolejny Gems, natomiast tu się nic nie dzieje. I PumpFun, monetę, którą skupiłem i zebrałem na H1. Bardzo, bardzo chciałbym, żebyśmy przebili tutaj poziom ostatniego ruchu, czyli tu mieliśmy wybicie, opór, czyli PumpFun, żeby ruszył mocniej, musimy przebić okolice 46 centów. Ja jestem załadowany już w 50%, bo uważam, że ten zakres jest zakresem akumulacyjnym do ruchu do góry. I to byłoby tyle. Wezmę sobie jeszcze tutaj to, co mam w grze, czyli to, co mnie jeszcze interesuje. Pengu bardzo mocno poszedł, natomiast chciałem dać tą SUI, które sobie zaznaczyłem. O, SUI. SUI z D1, order u mnie wiszący na poziomie 3,57. Jeżeli nie, dalej mam prawie całą paczkę, którą brałem wcześniej i tutaj był target w okolicy 6, chyba 50, zaraz zobaczę. Ja sobie tylko zmierzę i tam będę oddawał całość. 6,41 to jest mój target na SUI i tutaj będę się cashował z tej pozycji. Brałem ją z tego miejsca, więc tutaj powiedzmy będzie wzrost 128%. Jak dla mnie idealnie. I jeszcze Solanka, na którą też się ustawiłem. Czy będziemy mieli cofkę? Zobaczymy, bo na Solanie zaczyna się robić sensowny wolumen. O, tutaj nie, czyli nie ma. Ale zobaczmy jeszcze Solanę do Bitcoina.
Solana do Bitcoina bardzo, bardzo fajnie i na oporze, więc jeżeli będziemy mieli przebicie, reteścik, to kolejnym targetem 0002, więc też Solanka wygląda fajnie. W ogóle te alty wyglądają fajnie, więc myślę, że dalej będziemy mieli jakieś sensowne wzrosty, natomiast coraz bliżej korekty, dlatego że wszystko zaczyna rosnąć. Zobaczcie, jak zobaczymy sobie na przykład na Ethera. O, to jest jeszcze ciekawa rzecz, którą Wam pokażę. Jeżeli chodzi o wzrosty i czas wzrostów na Ethereum, zobaczcie, można powiedzieć, że tu mieliśmy ten wzrost, który był w tym miejscu i jeżeli chodzi o czas trwania do topu, jest 6 tygodni, ok? Tutaj zaznaczymy sobie drugi, czyli gdzie to jest tutaj, o, z tego miejsca tu mieliśmy 6 tygodni i teraz w momencie, w którym mamy, można powiedzieć, od tego miejsca wzrost, mamy tych tygodni, nie to złapałem, mamy tych tygodni wzrostowych 4, czyli teoretycznie około 2 tygodnie i może być jakaś tam większa korekta lub konsolidacja. Więc myślę, że tyle. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia w czwartek. Pozdro, piona.